Czemu będzie się kręcić serio ze mną?
Głupie to. Mohamed jakiś.
On jest pierdolnięty.
Jakiś Mohamed. To ja mu pilot wykorkował przez chwilę.
On kurwa głupi jest, że on się za dziesiątką chce kręcić. No. Leci horda.
Koledzy. Brach.
No i babam.
Brach. Co za bambola.
Zachciało im się to, proszę bardzo, mówię. Ja się nie rzucam, oni sami się rzucają, po prostu dostają klapsa.
<laughs>